Dlaczego kulturysta na starość traci mięśnie i ma oklapnięte ciało? Przeanalizujmy sobie zatem tę kwestię. Każdy z nas widział już zdjęcia legend kulturystyki, które dzisiaj wyglądają już zupełnie inaczej. I to wcale nie jest dziwne. Na wielkich światowych scenach wyglądali monstrualnie. Wyglądali wręcz jak greccy bogowie, posągi greckich bogów, przy tym pełni energii. Jednak był to efekt setek godzin treningu i ogromnych ilości jedzenia. Na każdego z nas jednak kiedyś przychodzi pora i czas przejść na sportową emeryturę. Dziś wielu z nich dalej trenuje, ale są zdecydowanie dużo mniejsi. I to jest normalne, bo na emeryturze priorytety się zmieniają. I większość byłych naprawdę dobrych kulturystów trenuje już po prostu rekreacyjnie, dla głowy. Nie jedzą już po 6 czy 7 tysięcy kalorii każdego dnia. Nie będą już na scenie, więc nie ma powodu, by pompować takich ilości. A do tego wszystkiego dochodzi wiek, a czasu nie oszukamy. Metabolizm zwalnia, a regeneracja nie jest już taka sama i ciało naturalnie robi się miękkie. Nie zapominajmy też o farmakologii, bo po zakończeniu kariery nikt nie bierze już takich ilości dopingu. Zostaje co najwyżej TRT, czyli zastępcza kuracja hormonalna. Ale to nie dotyczy tylko kulturystów. Spójrzmy na najbardziej znanych piłkarzy, takich jak chociażby Ronaldo. Też nie wygląda już jak w czasach świetności, bo czas działa na nas wszystkich. Najważniejsze jednak w tym wszystkim, w moim odczuciu, to by dalej się ruszać, ale przede wszystkim dbać o zdrowie i dodatkowo cieszyć się tym sportem, bo kulturystyka w sercu kulturysty już zostanie na zawsze. To nie jest tylko sylwetka na scenie, to styl życia. Więc pamiętajcie, na każdego z nas kiedyś przyjdzie pora. I to tylko od nas zależy, co z tym zrobimy. Ja jestem ciekaw waszych opinii. Dajcie znać, co myślicie.